Witajcie, widzowie, tutaj Błękit i dzisiaj będziemy robić w sumie chyba po miniaturce już po tytule się domyśliliście, więc nie muszę tego trzymać w tajemnicy. Będziemy robić tier listę broni i jakby było słychać jakiś hałas, bo ja słyszę, nie wiem jak na nagraniu, to, mój, to moja siostra ogląda na telewizorze, a, a nie można było zrobić, by to zapauzować, a więc może coś słychać, ale wątpię, że będzie słychało. Nieważne. I ym, wytłumaczę wam, na czym polegają te tiery. F tier to jest dla tych totalnie bezużytecznych przedmiotów, które nie wiem, po co Mojang dodał do gry. Ym, to będą nie tylko broni, tak jak tytuł, ale wszystko we, z kategorii walka z wyjątkiem strzał z efektami, bo nie warto w sumie, bo widzicie, ile tego jest. A więc tylko tyle do widmowej strzały i narzędzia i przybory z wyjątkiem wiaderek i kilku innych rzeczy. Sami zobaczycie. I jak mówiłem, F to jest na bezużyteczne przedmioty, które nie wiem, po co Mojang dodał. Na D to, na D tier to są przedmioty, które są raczej bezużyteczne, ale, ale może jeden procent graczy się z nich cieszy. Potem C tier, czyli takie, nie wiem jakie, takie, tak pomiędzy, ani niezbyt użyteczne, ani niezbyt przydatne. B tier to są takie fajne, takie już trochę przydatne, ale też ogólnie takie, które są cool. A tier to są bardzo fajne, takie, które mi się bardzo podobają. S tier to jest takie, które mi się bardzo, bardzo podoba. Myślę, że, że Minecraft by nie był taki sam bez nich. I S plus tier dla mojego ulubionego przedmiotu. Jak widzicie, jest tylko jedno. Dobra, to ile nagrywam? Sorry, widzowie, ale nie ma drugiego monitora. O, dwie minuty. I wstęp był długi, ale zaczynamy. I ech, usunę tą ramkę, bo przygotowałam się tuż przed chwilą. I nieważne, zacznijmy od kategorii walka. Tak, nie ma tutaj powtarzających się itemów. To wyciągnę pierwsze itemy. Szkoda, że z shiftem nie można ich przenosić. A poza tym ten snapshot jest jakiś zbugowany. I tak w ogóle Będę na nie- niektórych rzeczy nie uwzględnię, żeby odcinek był w miarę krótki. I drewniany miecz, tak uważam, że C tier nie jest ani zbyt przydatny, ani też nie jest bezużyteczny. Po prostu l- l- nie, cofam go do D tiera, ponieważ lepiej już skraftować kamienne narzędzia od razu. Kolejny to jest kamienny miecz i uważam, że on latuje trochę wyżej. Żelazny miecz. Okej. Złoty miecz. Serio Mojang. Diamentowy miecz. Też do aż do S tieru i nederytowy miecz do A tieru, bo niezbyt się różni, a kosztuje więcej. Nie, no się różni o jeden punkt, ale nieważne. I siekiera. Drewniana siekiera. Mm, D tier. Kamienna też D tier. Żelazna C tier. Okej, nie będę już dawał żadnych złotych przedmiotów, poza tym wiecie już, że to trafi do F tieru, a nie chcę się powtarzać. To oczywiście sobie te rzeczy i nedery, i choć nederytowa jest mało przydatna, to to powiedzmy na, B, na B tier. Rzadko używam siekiery, ale może być fajna w walce. I tak w ogóle będę opowiadał. I trójząb wlatuje do S tieru. Jest i rzucany, i, i do ręki, plus masz dziewięć obrażeń, nie pancerz, który stanie chyba w ręce. Kolejny to jest buzdygan. Jeszcze nie zasługuje na S plus tier, ale jest bardzo fajny, to daję go do S tieru. Już tak tier powierzają. I tarcza, mm, jej nigdy nie używałam, ale według innych jest bardzo przydatna, to A tier. Dobra. Zbroi nie będę omawiał. Z wielkiej żółwiej skorupy, która mi je, daje do A tieru, bo nie, do B tieru, bo jest dobrym zamiennikiem dla drogich enchantów. Zbroi dla coli też, wilczej zbroi ym, nie, nie dam na D tier, dam na C tier, bo mało jest potrzebne. Totem nieśmiertelności S tier. I jakby było cięcie, to dlatego, że musiałbym rozszerzyć listę jakoś dwukrotnie. Szczególnie S tier. Bo tam T N T nie, nie będę omawiał. Kryształ Endu B tier. Taki. I Śnieżka D tier. Żartuję, F tier to nad obrażeń nie zadaje.
Jajko mm, też F tier. Um, to jest głównie we kwestii przydatności, więc Wind Charge, powiedzmy, że A tier. A tier jest bardzo fajny Wind Charge oraz w połączeniu z tym normalnie dałbym mu prawie coś pomiędzy S tierem a S plus tierem, ale samotnie i tak jest fajny, ale nie aż tak. Łuk i kusza. Fajerwerków nie będę omawiał, bo to tak naprawdę nie jest broń. I łuk do A tieru, jeszcze nie do S tieru, a to do C tieru. Dałem to w jednym fragmencie. Po prostu kusza dla mnie nie jest tak przydatna. I tutaj już się kończy ta kategoria. Jak mówiłem, fajerwerk nie będę omawiał. Zwykła strzała dam na wymaksowany graczy działa tak jakby tak jakby chciał się kogoś zranić przytuleniem kota. Ale na na przykład graczy bez zbroi lub ze skórzaną żelazną to może nawet pomóc, na przykład, żeby ich zepchnąć. A z nederytową to nie, bo nederytowa nie ma knockbacków. Jak knockbacków. Jak chcecie mnie poprawić, to możecie. Widmowa strzała jest fajna, choć trochę droga. Czy nie wiem, jak się zdobywa, po co wyrażam w tym opinię, to to choć to nie dość, że działa jak zwykła strzała, to jeszcze dodatkowo może zaznaczyć graczy lub moby, co się przyda, jeśli uciekną. A więc tutaj do A tieru. Wiem, że byście się pewnie ze mną nie zgodzili. Nieważne. I teraz pora na narzędzia. Tam teraz łopatę to i motykę. Łopatę, kilof i, i motykę. Bo się kiedyś umówiłem. Łopatę, kil, kilof i motykę. I um, jak mówię, no to nie do F tier, tylko do D tieru. Mówiłem, lepiej swoje żelazne narzędzia. Drewniany kilof koniecznie, no nie mogę dać do S plus tieru, ale jest potrzebny w roz-, rozgrywce i choć wbrew tłumaczeniom to Minecraft choćby był taki prawie taki sam bez tego młotka, bo nie wiem, jak się nazywa, chyba wymieniłem nazwę, ale i tak jest fajny, dlatego dam go do S tieru. I drewniana motyka, jak mówiłem, to i kamienna łopata już trochę wyżej. Są lepsze opcje, ale dam do tieru. Oj, się kończy. Jeśli zajmie ostatnie miejsce, to zrobię cięcie lub przyspieszenie i to będzie nieważne, bo za dużo o tym gadam. Już minęło dziewięć minut. Ech. To będzie jeden z dłuższych filmików. Kamienny kilof też potrzebny do progresji gier, gry, ale dobra, S tier. I kamienna motyka też mm, w sumie tanie, a więc do B tieru. Łopata żelazna też trafia do C tieru. Żelazny kilof też jest potrzebny do progresji, a tak samo tu. A żelazna motyka tak samo potrzebna jak kamienna. Ważna. Choć nie jest kluczowa, choć nie da się jej zastąpić, a za to otrzymuje punkt. I nieważne, kontynuuję. Złotych narzędzi nie będę omawiał, bo wiecie, gdzie skończą. Podpowiedź gdzieś tu. A teraz diamentowe rzeczy i nederytowe rzeczy. I mów, dobrze, że włączyłem czat, a nie muszę zapasować do mojego niku. Zresztą diamentowa łopata trafia do tego tieru, jest przydatna. A diamentowy kilof nie tak potrzebny, bo można bez niego przejść grę. Ech. I motyka spada o jeden poziom. Nie żartuję, jest useless. I nederytowa łopata w sumie spada o poziom, bo jest za droga. Kilof na takim samym poziomie jak diaksowy i motyka bym dał na F tier, ale za to achievement. Okej, widzowie, i teraz będzie czas, kiedy będzie przyspieszenie. Bo dobuduję po kilka pozycji. trzy, dwa, jeden, start. Bo pięć wystarczy. Jakby ktoś mógł mnie zrozumieć, to przyspieszam to dlatego, że jeszcze poza tym blokami muszę jeszcze wystawić te ramki, co może być trochę długie, bo to jest ponad dwadzieścia pięć ramek, nie chce mi się tego obliczyć. Dobra. I już. Dobra, i tak mnie pewnie nikt nie zrozumiał to, co mówiłem, a nieważne po co to mówiłem, nieważne. I ech, chciałem powtórzyć nieważne dwa razy w tym samym zdaniu. Dobra. I jedno pominiemy, wędkę też pominiemy, to, to, nie to, bo to nożyce, nie, pędzel, nie, kompas.
Zegar. No i wybieram teraz te przedmioty bardziej losowo. Perła, elytra. Dobra, ten jeden nas omówię fajerwerki. Dobra, i to będzie tyle. Uff, dobrze, bo ten filmik ma już jakieś dwanaście minut. Za chwilę przebiję przegląd um, ziemniaczanych rzeczy. Nieważne. I najpierw krzesiwo y, daję to do B-tieru. I ognista kula daję do F-tieru. Po co to komu? Nawet nie da się tym nic odpalić poza, jeśli będzie z dispensera. Kompas. Wiecie. To do S-tieru. Elytra. Elytra daje i to jest ten moment, gdzie nadszedł ten czas. Lol, fajerwerka. A tier, bo jest potrzebna do elytry. I elytra dum, dum, dum. To jest do S plus tieru, bo uważam, że bez elytry to by nie mógł przetrwać na żadnym serwerze, bo to jest rzecz... Elytra umożliwia rzecz, którą najbardziej lubię robić w Minecraft, czyli ucieczkę przed innymi graczami. I to było wszystko. To był zapis, nieważne. Może zobaczę, kiedy będę montował. Okej, i to tyle. Ile? O, trzynaście minut. Dobrze. Żegnajcie widzowie. Pamiętajcie, żeby zostawić suba. Um, suba w sumie. Okej. Proszę, zostawcie suba. Możecie zostawić suba. Proszę. Łapkę w górę. Su- subskrypcję. Jak to już powiedziałam. I jakiś miły komentarz lub pomysł, bo mi się powoli kończą pomysły, więc zamiast klasycznego przeglądu zrobiłem tier listę. Nieważne. I teraz tą całą tier listę pozwalam wam zobaczyć stąd. No dokładnie tak. Jak chcecie, to mogę przybliżyć to tak. Tak jak mogę. I tak prezentuje się tier lista. Może użyję podobnego kadru do miniaturki, tylko oczywiście zamarzę niektóre um, przedmioty oraz dodam mi może jakiś obrazek. Nieważne. I to na tyle. I możecie teraz się przyjrzeć dokładnie.